Okej, ostatnio w przeglądzie zwiastunów mówiłem o tym filmie, o tym zwiastunie tego filmu, że wygląda on jak coś, co nie może działać, coś, co po prostu lata 90. dzwonią i chcą swój film. I powiedziałem, że to jest przewidywanie na podstawie zwiastuna. I że będę musiał albo potwierdzić, albo odszczekać, ale prawda wyjdzie na jaw, gdy film wejdzie w streaming. No i jesteśmy w tym momencie. Samaritan, czyli Samarytanin. To najnowszy film w reżyserii Juliusa Avery'ego, który opowiada nam historię młodego chłopca, Sama, który jest zainteresowany żyjącym w ich świecie superbohaterem, a w zasadzie Samarytaninem i jego przeciwnikiem Nemesisem, czyli chyba braćmi, którzy tam 20 ileś lat wcześniej grasowali po ich mieście The Granite City i niby zginęli, ale on podejrzewa, że żyją, a tak się składa, że jego sąsiadem jest Joe Smith, grany przez Sylwestra Stallone. I tylko możecie się domyślać, jaką skrywa tajemnicę, <laughs> którą widzimy na zwiastunach. Tak, jest superbohaterem. I teraz ten moment taki, wiecie, czy fuck, myliłem się, czy miałem rację. <laughs> A nie mówiłem? A nie mówiłem. Okej, nie jest to najgorszy film ever, ale totalnie, totalnie tak jak myślałem po zwiastunie. To jest po prostu film pod tytułem kto to robi i dlaczego? To wygląda, jakby ktoś nie oglądał ostatnich 15-20 lat filmów superbohaterskich. Przecież cały czas gadamy o tej fatydze, o tym zmęczeniu tym kinem i o tym, że jest 500 filmów Marvela, 500 seriali, jeszcze DC, jeszcze to, jeszcze tam, remake'i, rebooty, superbohaterzy wszędzie. I w wersji dla dorosłych, i w wersji dla dzieci, i tak, i srak, i owak, i po prostu... I wchodzi taki Samarytanin, który opiera się o... Znaczy to jest klisza na kliszy. Ten film wygląda nie najgorzej. Tutaj ten Julius Avery, ja tam kojarzę tą operację Overlord, że mi się nie podobała, ale tak... Jeśli chodzi o to, jak ten film wygląda, no to jak taki w miarę realistycznie, takie trochę kino noir, dramat policyjny, taki, wiecie, gdzieś tam w tym rzędzie za gorączką Michaela Manna, oczywiście bardzo daleko, ale wiecie, tak w stylu, starają się uderzyć w taki wizualny realizm, to Granite City, czyli miasto granitowe, to taka nazwa komiksowa jak z jakiegoś, jak z Pokemonów albo innych tam komiksów DC, typu tam, no wiecie, no tak jak Gotham powiedzmy. Jest trochę tak jak Gotham, takim miejscem zniszczonym. Tutaj byście się spodziewali Jokera, może w ten sposób powiem. Tutaj Joaquin Phoenix to tutaj powinien właśnie w tym Granite City tańczyć na zasadzie, że czas na bunt i anarchię. I zresztą tego typu sceny tutaj są. Ponieważ to Granite City przedstawione jest nam, to jest jakiś taki, nie wiem, Chicago, Detroit, jedno z tych takich miast i to jeszcze tutaj jesteśmy w takiej dzielni, gdzie po prostu jest smród, brud, ubóstwo, Takie amerykańskie slumsy wewnątrz miasta, gdzie śledzimy tego dzieciaka z samotną matką, na zasadzie koleś im zamyka drzwi, bo czynsz jest niezapłacony tam pierwszego. Ten dzieciak oczywiście, cały film to jest taki jeden wielki dylemat typu, czy będzie brał udział w gangsterce, bo tam się szemrani ludzie naokoło niego kręcą i wykorzystują dzieciaka, jak to tam dzieciaka, wiecie, w szeregach swojej mini-mafii do jakichś mniejszych robót, czy może będzie pociągnięty w dobrą stronę, no takie. Widzieliśmy to milion razy. <laughs> Dodatkowo jego relacja ze Sylwestrem Stallone trochę taka terminatorowa, jak był, wiecie, w Terminatorze 2 młody ten Connor, nie, O'Connor, Connor, jak mu tam było <laughs> i oczywiście Arnie, to trochę taki, wiecie, na zasadzie, no tak wizualnie to pasuje. Jest też czarny charakter, tutaj Pilou Asbæk, on zawsze gra takie role, gdzie po prostu ma bardzo charakterystyczną twarz, jest trochę takim kozakiem jak w Grze o Tron i gra tą samą postać, która absolutnie nie ma nic więcej za sobą. On jest jakimś przywódcą gangu, gdzie tam padają takie zdania, że ludzie zostali zebrani z ulicy, któraś tam mu opowiada, że no, miałam nic, nie miałam, przygarnął mnie, nie, z ulicy, tak, nie miałam nic wcześniej. Mówię tak, a kojarzy mi się to z Szybkimi i Wściekłymi, nie? Vin Diesel tam zbierał Letty i tak dalej, wszystkich z ulicy, więc mówię tak, nawet to jest jakąś kliszą, ale dosłownie każdy aspekt tego filmu to jest jakaś klisza typu no Sylvester Stallone jako ten Joe Smith, nie? Czyli Jan Kowalski mieszkający naprzeciwko, który no ewidentnie ma supermoce i dzieciak to przyuważa i no, widzimy to w zwiastunach, tak? No ewidentnie skrywa tajemnicę, wiemy jaką, ewidentnie tutaj jest gdzieś motyw i wątek tego, że czy wróci do bycia Samarytaninem, czy wróci do bycia superbohaterem, czy wiecie, no nie, czy takie trochę jak Wonder Woman, czemu zostawił ludzkość, no nie? I dzieciak na zasadzie poznający swojego bohatera i czy dzieciak będzie... I właśnie, tak naprawdę jak tutaj zaczynam tak mówić, to to są wszystko klisze, ale dalej nic z tego nie wynika ciekawego. W tym filmie się nic nie dzieje. Mamy jakiś tam czarny charakter, w pewnym momencie wiadomo, że nasz bohater będzie musiał mu stawić czoła w ten czy inny sposób i generalnie film się kończy. I relacja tej dwójki jest taka na zasadzie, no widziałem to już wiele razy, ten dzieciak z takim starszym mentorem i jakby ja nie do końca wiem, o co w tym filmie więcej. Tak jakby siłą tego filmu miało być to, że tam jest jakiś super bohater. Tak jakbyśmy oglądali, naprawdę cofnęli się do lat 90., gdzie takich filmów nie ma i sam fakt, że jest jakiś tam Unbreakable, no to uniwersum Shyamalana, gdzie tam wiecie, na zasadzie Bruce Willis gra może superbohatera, ten, i prawda, no mieliśmy niedawno Split i Glass, jako tam dopełnienie tej powiedzmy trylogii, no to coś takiego, takie na zasadzie, że tak nie do końca wiem, co tak naprawdę w tym filmie ma być ciekawego, bo efekty są momentami okej, w sensie, że akceptowalne, momentami słabe. No, ujęcie CGI na młodego, odmłodzonego Stallone, gdzie kamera nagle podjeżdża i jest takie wow, ta postać z gry komputerowej 2008 mnie atakuje, nie?
<laughs> Z cutscenki, nie? No nie wiem, no jeśli chodzi o jakąś tam rywalizację między czarnym charakterem a tym naszym, no to absolutna pustka. Ten czarny charakter w pewnym momencie to jest taka scena, że powiem lekkie spoilery. Mówiąc lekkie, on myśli, to nie jest spoiler, ale jakaś tam scena ze środka filmu, że on chce wzniecić bunt i anarchię, trochę tak jak w Jokerze i po prostu jest na środku ulicy i nagle wchodzi na samochód i krzyczy: mieszkańcy Granite City, zróbmy bunt! Eee! I ludzie naokoło co stoją, tak patrzą na niego i tak no, i tak mówię, what the fuck is going on? Nie ma żadnego, bo wiecie, w Jokerze to było chociaż, że tam jakieś w telewizji coś zobaczyli, tu, naśladownictwo jakiejś zbrodni, no jakiś sens to miało, no nie? Że ci ludzie wyszli na ulicę i zrobili symbol z czegoś, nie? A tutaj koleś wszedł na samochód, zaczął coś krzyczeć, a oni, no, dokładnie, nie? Mówię po prostu, jak z Misji Kleopatry ta scena, że wykorzystują was! I oni tam, yeah! No i właśnie. <laughs> Muszę dać punkty oczywiście za dzieciaka, którego gra ten dzieciak, który też boksuje i grał w Euforii. Ci, co znają Euforię, znają dzieciaka, nie wiem, jak ten aktor się nazywa, zapomniałem, mogę sprawdzić, ale generalnie charyzmatyczny. To jest taka rola, że dzieciak, jak dorosły, który gra dzieciaka, więc w ogóle naprawdę szacun. Sylvester Stallone jak zawsze, chociaż on tutaj, wiecie, no nie tworzy żadnej persony, jest po prostu takim ala Rockim, nie? Chociaż jedną kwestię jak ma na koniec, jak coś krzyczy. Takie kluczowe zdanie trochę, wiecie, w fabule, no trzeci akt i jest takie, że on po prostu nagle tak się uśmiałem, jak on zrobił dosłownie, już nieważne co powiedział, ale mniej więcej powiedział, wiecie, takim <laughs> mówię tak po prostu szkoda, że naprzeciwko nie było Arnolda krzyczącego get the chopper, get to the chopper. Ej, nie umiem, ale wiecie, no na zasadzie, no po prostu memiczny materiał, no nie? Wszystkie jakieś pojedynki superbohaterskie tutaj w tym nudy. Fabuła ogólnie odgrzewany kotlet na wielu aspektach, nudy. Czarny charakter, jego plan, nudy. Nasz główny bohater i jego jakaś ewentualna droga w tym filmie, nudy. Jest w filmie twist. Taki twist, kurwa, po prostu taki Fight Club twist, nie? No może przesadzam. Domyśliłem się go od razu. Dosłownie tak, jeszcze nawet nie było wiadomo, że to będzie pytanie, jakby, że coś w ogóle ma się okazać. Ja już wiedziałem, że to się okaże. Tak mówię, brawo, brawo, brawo dla scenarzysty po prostu. Tak w zasadzie świetny twist, ziomek, nie? Taki, i ten scenarzysta ten twist, to nagłe obrócenie czegoś tam, wyjaśnienie czegoś, ukrywa przez cały film. To jest tak jakby... Ten film jest, mówię, no niesamowity. Ten film po prostu tak celebruje rzeczy, które są oczywiste, które widziałem milion razy, a oni tak jakby jakiś Sylvester Stallone sam stwierdził, bo on nie jest scenarzystą tego filmu, ale tak jakby stwierdził, nakręcę kino superbohaterskie, nie? Bruce Willis w latach 90. też miał. I tak jakby nie oglądał, wiecie, 20 lat Marvela, DC, wszystkich innych filmów, nie? I tak na zasadzie, co można zrobić superbohaterskiego? I wiecie, zrobił to po swojemu, tak taki dziadek, który opowiada tego typu historię. Fascynujący film pod tymi względami, jakby tak w ten sposób o tym pomyśleć, ale ogólnie jak dla mnie nie wypał, chociaż wygląda okej. Ten film, jak go oglądałem, on jest tak dziwny, że mimo uważam, że jest słaby, to mu kibicowałem.
To jest dziwne, nie? Tak wiecie, oglądałem tak. To nie powinno być miejsca, lata 90. dzwonią, ale jest coś takiego trochę innego. No nie jest to na pewno jak Marvel czy coś w tym stylu. Nie ma tu formuły typowej superbohaterskiej, origin story, wiecie, strumienia w kosmos. Ale za to jest kupa innych klisz i jakby film prowadzący donikąd, więc no he. Także ode mnie dostanie 4 na 10, polecam sprawdzić. Bo film jest dziwaczny, po prostu dziwaczny. Tak jak pierwszy raz obejrzałem zwiastun i mówię, czym chcesz być w filmie, o co wam chodzi, twórcy, co wy chcecie osiągnąć? Tak do tej pory nie wiem, jest to dla mnie totalny mindfuck. Ale film ma swój urok. Uważam, że jest odgrzewanym kotletem, uważam, że nie działa, ale wygląda ok i ma jakąś taką nietypową, wiecie, tak jakby jakiś reżyser, którego się nie spodziewacie, nie? Nagle wziął się za kino superbohaterskie. Tak jest to dziwne, ale jest to nawet ciekawe. Tylko że nie za bardzo działa, trochę jak Eternalsi, nie? Że Chloe Zhao robiła w swoim stylu, zupełnie innym niż kino superbohaterskie wizualnie film, tylko scenariusz nie działa. Więc ogólnie wychodzi takie coś w świecie. Średniego, nie? W odcieniach szarości. No oczywiście Sylwek jak zawsze na propsie, dziadek 70 parę lat, a napierdziela filmy, chociaż do Clinta mu jeszcze brakuje tam z 20, ale hej, zawsze szacun. Dzieciak też spoko. Ech, no nie wiem, no w sensie dla mnie taki zmarnowany potencjał to jest ten film, no nie? Ale ten scenariusz, no, jedna wielka niewiadoma ten film dla mnie, naprawdę. No, a czekam na wasze opinie. Oglądaliście, jak wam się podobało, co o tym sądzicie, o co kurwa chodziło. Piszcie śmiało w komentarzach, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.